Jak wybrać odpowiednią szczotkę do Twoich włosów? Pierwszą szczotkę mamy tutaj taką ładną, drewnianą od Nashi, która ma w sobie kuleczki. I ta szczotka idealnie przyda się tym, którzy lubią robić masaż skóry głowy. Kolejna szczotka ma bardzo elastyczne ząbki, które idealnie nadają się dla tego, żeby rozczesywać włosy bez szarpania i wyrywania na mokro. Czyli kiedy rozczesujecie włosy po odżywce czy masce, nie ma lepszej szczotki. I kolejny grzebień to jest nowość od Nashi, który idealnie się nada do rozczesywania włosów kręconych. Jak mamy na nich maskę czy odżywkę, wiemy, że włosy kręcone rozczesujemy tylko na mokro i to dla nich będzie idealne rozwiązanie. I kolejny nasz bestseller, który bardzo kochamy i wy również, to jest nasza ulubiona szczotka do rozczesywania włosów przedłużonych. Dlaczego ona tak idealnie się nadaje do włosów przedłużonych? Dlatego, że ona nie ma na ząbkach kuleczek, które nie będą szarpać i wyrywać waszych kapsułek, i ma włosy z dzika, co idealnie rozczesuje bardzo gęste, długie włosy. Te wszystkie szczotki możecie zakupić u nas w salonie.